Uśmiech proszę.
Nudzi się panu, tak?
No nudzi mi się. To jest garaż, wie pan.
No i co, że jest garaż?
Proszę pana. To jest przejście dla pieszych. A tu jest przejście dla pieszych.
Pan nie ma co robić.
No nie mam co robić. No super. Tam jest parking, wie pan. Strzeżony. No widzi pan, dzieci przechodzą. Nie wiem, co jest takiego śmiesznego. Powie pan, co jest takiego śmiesznego?
Nie mam ochoty z panem dyskutować.
Nie?
Kiedy pan zamierza odjechać?
Tam?
Kiedy pan zamierza odjechać?
Będą ślady.
A. Takie teksty z podstawówki, nie?
Oczywiście, tak. Fajna bunia. Co? Fajna bunia.
O, mamy następnego pana. Pan też z telewizji?
Tak.
Tak?
O, bo pan jest taki ten, zaraz.
No.
Społeczniak. To zdjęcie panu zrobię, nie?
A pan też z telewizji, tak?
Tak.
A po co pan mi robi zdjęcie?
Tak. A pan po co robi zdjęcie?
Dla Straży Miejskiej.
A, no właśnie, dlatego też właśnie ja panu chcę zrobić zdjęcie.
A dlaczego?
No tak na pamiątkę.
A na pamiątkę.
Że tak, żeby pan tam...
Czy Telewizja Polska daje samochody służbowe osobom bez prawa jazdy, czy pan tak świadomie łamie przepisy?
Tak. Ale pan na pewno dobrze ma wszystko z głową, czy też nie tak nie do końca?
No ja pytam pana, wie pan. Czy nie dają?
No wie pan co, jakby to powiedzieć, jakby pan był życzliwym człowiekiem, to bym z panem porozmawiał, jak to naprawdę jest.
No jak jest?
Ale że pan nie jest życzliwym człowiekiem, tylko złośliwym, to chyba nie mamy o czym rozmawiać.
No ja nie jestem życzliwym, ale to nie ja zasłaniam przejście dla pieszych, tylko pan. To kto jest złośliwy?
Wie pan co, a co pan, że tak powiem, robi na co dzień? Poza oczywiście takim...
A co pana to interesuje?
No właśnie, dlaczego pana interesuje to, co...
No mnie interesuje, żeby dało się przez przejście dla pieszych przejść bezpiecznie.
Mhm.
Mhm. Rozumiem, że Telewizja Polska daje ludziom bez prawa jazdy albo świadomie łamiącym prawo samochody służbowe, tak?
Wie pan co, krótko mówiąc, niech pan tak robi dalej, a na pewno będzie pan zdrów.
No krótko mówiąc, tak? No. No.
Wszystkiego dobrego panu życzę.
A ja radzę panu więcej tu nie parkować.
Życzę panu wszystkiego dobrego.
Wie pan, gdzie jest ulica Sołtyka 8?
Znaczy, krótko mówiąc, jakby nie miał pan kamerki, to bym pan powiedział, po co mi znowu.
Wie pan, gdzie jest ulica... A, tak? To pan powie! Niech mnie pan nie trzyma w tajemnicy.
Gratuluję.
Czego?
Parkowania.
A to pan!
A to pan.
Tak. Co?
Było już wezwanie?
Proszę?
Było już wezwanie?
Nie, ale wie pan co?
Jeszcze nie. To będzie następne.
Że tak powiem, bez maseczki pana też, pan tego właściwie nie potrzebuje.
Będzie następne wezwanie.
Ale powiem panu, że to nie jest zdrowe, co pan robi.
No to nie jest zdrowe, proszę pana, żeby parkować na przystanku autobusowym.
No nie. To nie jest przystanek, nie wiem, czy pan zauważył. Widział pan tam skasowany?
Nie?
No nie.
A widział pan?
Nie.
To pan to zwróci.
A pan tam jeszcze popatrzy na tamte znaki.
A pan spojrzy na ten. A pan ten znak pan widzi?
No i to. Tak.
Zakaz zatrzymywania. Widział pan kiedyś na kursie? Nie widział pan.
No, to pan jest chyba lepszy niż ja.
No, a ile metrów od słupka wolno parkować?
A, powiem panu, że...
Też nie było na kursie.
Powiem panu, że też nie było chyba u pana na kursie z takiego, wie pan, jak to powiedzieć, no...
15 metrów, proszę pana. O, jedzie autobus, będzie pan mógł zaparkować w autobusie.
Mhm.
Mhm.
Nie ma pan chyba instynktu samozachowawczego, coś mi się wydaje.
No pan chyba też nie. Jeździć samochodem służbowym i pokazywać ludziom. O, pan spojrzy, proszę pana. Tutaj nie ma przystanku, tak?
No. A to dlaczego tam jest poprzykreślane?
To jest poprzekreślane. To jest poprzekreślane.
To jest złośliwa mendo. To jest złośliwa.
<laughs> No to to jest poprzekreślane, pan powie. Może wzrokiem to też u pana widzę, nie tego.
To jest złośliwa menda. Weź sobie zrób kamerkę, tak.
No ciekawe po co.
Tak, żeby zobaczyć te oczka.
A? I co żeś tam zobaczył, człowieku?
No.
No?
Złośliwa menda.
Aha. Telewizja Polska.
To teraz zrobimy, jak pan utrudnia wyjazd z parkingu.
Co utrudniam? Jakiego parkingu?
Jakiegoś parkingu. Tutaj człowiek właśnie utrudnia wyjazd z parkingu.
Jakiego parkingu? Tego przekreślonego? Tu nie ma parkingu, to jest przystanek. Stoję na chodniku.
Jak, nie, myli się pan.
Jest?
Tutaj jak pan widzi, stoją samochody, więc jest to parking.
Nie, to jest chodnik, proszę pana.
W związku z tym, że pan utrudnia, jeżeli spróbuje pan w jakikolwiek sposób zadziałać przeciw mnie, ja użyję tego filmu przeciw panu.
Chodnik. Pan spojrzy sobie. Pan nie stoi na jezdni, proszę pana.
I proszę zobaczyć, tutaj jest przekreślony już pas, w związku z tym pan się myli.
Tak, ale tu jest przystanek, widzi pan linię P17?
Niech pan spróbuje tylko użyć swojego filmu, a ja użyję swojego. Jasne?
Stoi pan właśnie na linii przystankowej P17.
A teraz właśnie uniemożliwia mi pan wyjechanie z parkingu.
Stoi pan na linii przystankowej P17.
Rozumie pan?
To jest warunkowy przystanek.
Przystanek jest skasowany.
Teraz uniemożliwia mi pan wyjechanie. Jasne?
Stoję na chodniku.
Jasne? Nie, nie stoi pan na chodniku. Proszę zobaczyć.
Stoję na chodniku w obrębie przystanku.
Gdzie jest chodnik tutaj? Proszę pokazać, gdzie jest chodnik?
Tu jest przystanek i chodnik, proszę pana.
Gdzie jest chodnik?
Tu.
Nie, to nie jest chodnik. Proszę zobaczyć, to nie jest chodnik.
A co to jest? A co to jest?
To jest parking, proszę pana.
Pan kiedyś pójdzie na kurs prawa jazdy.
To jest parking, proszę pana.
Parking, proszę pana, jest zlikwidowany.
Proszę umożliwić mi wyjazd.
Parking jest zlikwidowany, stoję na przystanku.
Proszę umożliwić mi wyjazd.
Stoję na przystanku, czekam na autobus.
Nie, nie stoi pan na przystanku.
Stoję na przystanku, proszę pana.
Nie, proszę pana. W tej chwili pan blokuje pan w tej chwili możliwość wyjechania.
Centrum 56. Stoimy na przystanku Centrum 56, proszę pana. Kolejny autobus wjeżdża, a pan dalej blokuje przystanek.
Tak, zgadza się, dlatego że uniemożliwia mi pan wyjazd.
Jaki wyjazd? A kto panu kazał wjeżdżać na zakazie na chodnik?
Wyjazd z parkingu.
W obrębie przystanku.
Proszę umożliwić mi wyjechanie z parkingu.
To nie jest parking, proszę pana, stoi pan na przystanku.
Dobrze, to ja będę w takim razie musiał wezwać policję, żeby uniemożliwia mi pan...
Dobrze, proszę pana, to pan wezwie. Kolejny autobus przez pana.
No, to jest warunkowy przystanek.
Nie, to nie jest warunkowy przystanek, to jest normalny przystanek, proszę pana.
Tak, proszę pana. Są tutaj roboty drogowe, w związku z tym zmieniła się sytuacja.
Centrum 56. Tak, a pan w tej niezmienionej sytuacji zaparkował na przystanku.
Tak. Stoi pan w tej chwili i uniemożliwia mi pan wyjazd. Jasne? No.
No.
Tak.
Dlaczego pan parkuje na przystankach autobusowych?
Tu jest złośliwy człowiek, zresztą chyba nie do końca jest pełna rozumu, który utrudnia wyjazd.
O. Telewizja Polska teraz psychiatrów zatrudnia?
Tak.
Czy pan po prostu mnie pomawia publicznie obecnie?
Nie, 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 proszę pana, tu jest parking.
Nie, to jest...
No pan stoi tutaj prawie na drodze i uniemożliwia wyjazd.
Droga, proszę pana, składa się z jezdni, pobocza, chodnika, pasa zieleni, torowiska.
Tak? Oczywiście. Dobrze.
Pan nawet nie wie, co to jest droga.
Dobrze, to ja w takim razie
Pan prawo jazdy w znalazł, nie?
pozawiadomię policję.
Mhm.
To naprawdę zaczyna być po prostu nienormalna sytuacja.
No nienormalna sytuacja.
Tak.
Telewizja Polska daje samochody służbowe ludziom, którzy prawa jazdy nie mają.
Nie, proszę pana. Jakby pan wyłączył tę sytuację, to powiedziałbym panu, dlaczego tak jest.
Tak? No pan powie, pan się nie wstydzi.
Nie, nie powiem, nie. Dlatego, że pan nie jest do końca normalny, to ja nie mam co panu mówić.
Aha. To pan teraz mnie pomawia, tak? Pan zgasi silnik.
Co poczuć? Jestem na...
No właśnie, no w tej chwili akurat zszedł z tego, ale za chwilę prawdopodobnie jak wsiądę w samochód, to znowu zrobi mi to samo i...
Pan zgasi silnik, powyżej minuty trzeba wyłączyć.
No i tak, i on będzie twierdził swoje i to będziemy się tak, wie pan, tutaj przepychać, bez sensu.
Artykuł 60 Prawa o ruchu drogowym.
Więc...
No bez sensu, proszę pana, parkować na przystanku.
Mogę... A rozumiem. Jasne. No właśnie. No to jest, proszę pana, przy alejce w samym dworcu publicznym.
Przystanek Centrum 56, Jerozolimskie 50.
Może to akurat to być. Po stronie Pałacu Kultury.
Jerozolimskie 50, pan poda adres.
Tak. Tak. Dziękuję. Dobra, dziękuję. Stracimy trochę czasu przez pana, ale poczekamy. A, i informacja, także informacja o tego.
Ja nie mam dużo czasu, bo akurat na centralny jadę. Mhm, o czym?
Nie wyrażam zgody na publikację jakichkolwiek nagrań tutaj robionych przez tego pana.
Jesteśmy w miejscu publicznym.
Jeżeli pan nic nie szkodzi, może pan nagrywać, ale nie może pan tego publikować.
Mogę publikować, nie mogę publikować pana wizerunku, proszę pana.
Jeżeli pan to zrobi, spotkamy się w sądzie.
Tak, nie mogę publikować pana wizerunku.
Spotkamy się w sądzie.
Jako pracownik Telewizji Polskiej, pan jest świadomy tego.
Nie, nic nie szkodzi. Nie szkodzi, jestem...
Jesteśmy w miejscu publicznym.
Dla pana jestem prywatną osobą.
Tak, jesteśmy w miejscu publicznym, mogę nagrywać wszystko, co się w miejscu publicznym.
Tak? Może pan nagrywać, oczywiście. Natomiast jak pan spróbuje to publikować, to zobaczy.
Oczywiście, że opublikuję. Pan wyłączy w końcu ten silnik.
Słucham.
Pan wyłączy w końcu ten silnik. Postój powyżej jednej minuty jest zabroniony, proszę pana.
Przez pana muszę tutaj stać, byłbym już odjechał, ale uniemożliwił mi pan to, w związku z tym...
Proszę pana, ale silnik pan sam włączył, a nie ja.
Dobrze, dobrze, proszę bardzo, wyłączam i dalej czekamy na policję.
Mhm.
Stwierdził, że to Parking, przystanek autobusowy i tak dalej. I oczywiście.
Panowie sprawdzą, ten pan ma uprawnienia do kierowania samochodem, bo on w ogóle nie zna znaków drogowych.
Tak? Tak, no właśnie. Natomiast wszystko było w porządku, bo wie pan, ja się mam prawo też oczywiście zorientować, czy ten pan ma prawo rację, czy nie.
No.
Natomiast w pewnym momencie pan stanął mi ze samochodem, kiedy stwierdziłem, że okej, może ma rację
Na przystanku autobusowym.
No.
i uniemożliwia mi wyjazd.
Mhm.
Aha.
Tak, i teraz proszę...
Ale pan mi powie, zostało zgłoszone na policję,
To było 10 minut temu.
Tak, ja zgłosiłem, że ten pan stoi mi ze samochodem, tak, i
tak? To jest zgłoszone, tak?
Mhm.
uniemożliwia wyjazd.
Mhm.
Aha.
Więc dlatego trzeba by to jakoś sprawę to załatwić, bo człowiek chyba nie jest do końca z pełny rozumu.
Stałem na przystanku. Tak.
Bo ja mówię, okej, dobrze, chcę wyjechać, ale nie, bo stoi na chodniku, na przystanku.
Pan publicznie mnie pomawia, proszę pana, za to jest, proszę pana,
Ja mówię,
Nie da
paragraf.
proszę pana, to tak, mówię, to nie jest chodnik, proszę pana,
wyjeżdżać.
A co to jest?
ani nawet przystanek tam, tylko uniemożliwia mi pan wyjazd.
A co to jest?
Czy pan jest całkiem, że tak powiem, normalny?
Ale skąd? A pan, przepraszam, pan mnie
Jak pan jest taki zgodny z prawem i tak dalej, to jest w porządku, że pan staje i uniemożliwia wyjazd?
teraz pan mnie przy policjantach, przepraszam, pomawia kolejny raz?
Panowie, to jak to jest?
Dobra, szanowny panie. Dlaczego nie da wyjechać panu z przystanku?
Ale przecież ja tu stoję w tej chwili, proszę pana, przed tym panem 10 minut już
W tej chwili mam nagranego pana, że pan stoi mi ze samochodem.
na przystanku.
To jak to jest?
Na przystanku stałem.
Jezus Maria.
To jak to jest?
Na przystanku stałem, nie wolno mi?
Mówię, teraz tu panu wolno. Proszę bardzo, tam.
Ale tam mi nie było wolno na przystanku stać?
Ale z samochodem panu wolno stać, kiedy widzi pan, że ja próbuję wyjechać?
Nie. Na przystanku mi nie wolno stać?
To jest w porządku?
A nie wolno mi stać na przystanku?
Jeżeli to zostało zgłoszone...
Proszę to zapisać, bo on jest gotów potem...
No.
Znaczy, tu możemy zaczekać, ale jeżeli to zostało, to zaraz pewnie przyjedzie załoga tutaj ze Śródmieścia
8 legitymowanych, tylko około 0
Aha.
samochodem i zaraz pewnie rozwiąże sytuację.
mandatu. Wszystko widoczne.
Ja nie mam czasu,
Koniecznie to trzeba
Dawno
proszę pana.
wykonać.
temu było na 112, tak, na numer Niedawno.
Niedawno.
Zaraz powinna przyjechać załoga, jeżeli czujecie się Państwo
Dobra.
Ja i tak tu nie będę czekać, bo jestem
zagrożeni, możemy oczywiście
Znaczy,
umówiony.
zaczekać, tak?
pan jest gotów zrobić swój kawałek swojego filmu, że ja mu wjechałem na ten i nie wiadomo, może ma rację.
Rozumiem, jak najbardziej rozumiem.
Proszę pana, Sołtyka 8.
No, ja potem zapłacę mandat, a on czy jak zamieni.
Pewnie, zaraz
No.
Sołtyka 8, proszę pana, wezwanie przyjdzie do pana
przyjedzie załoga,
Pan poczeka, tak, żeby do pana też może przyjdzie wezwanie.
ze Straży Miejskiej. Proszę pana, nie mam czasu, jestem umówiony.
Dobra?
Zaraz podjedzie załoga pana.
Jestem, proszę pana, umówiony, nie mam czasu na pana.
No pewnie, jasne, dobra.
Pan poczeka.
Nie poczekam, bo jestem umówiony, proszę pana.
Przepraszam bardzo, pan teraz poczeka. Pan mi uniemożliwił mi wyjazd stąd i pan teraz pan poczeka.
Nie, nie będę czekać. Proszę pana, pan zapłaci sobie mandat za nie...
Szanowni Państwo, już jedzie załoga. Zaraz się panami zajmą, nie?
Ale ten... Ja w tej chwili jestem umówiony.
Jak się pan będzie próbował dalić, to ja panów poproszę o spisanie
Dobrze,
O co?
pana w tej chwili.
życzymy miłego dzionka.
Ale za co?
Czy już załoga, proszę poczekać.
O, świetnie.
Ale za co mają mnie spisać, przepraszam?
Załoga już przyjechała.
Zaraz pan się dowie.
Ale za co?
O, załoga już przyjechała.
Zaraz pan się dowie.
No. Kolejny autobus podjeżdża i kolejny...
Bardzo dziękuję, tak.
Dziękuję bardzo.
Pan już chce do domu, żeby się panowie, już nie ma sprawy.
Proszę pana, jestem umówiony po prostu.
Już nie ma sprawy, aha.
Nie, sprawa jest, proszę pana.
Nie, pan, nie, proszę pana, teraz to pan poczeka.
Pan podejdzie do załogi, żeby wiedziała.
Sołtyka 8, wezwanie przyjdzie.
Tak jest.
O to chodzi, pan podejdzie.
Możemy prosić tutaj?
Sołtyka 8. Proszę pana, kolejne wezwanie do pana przyjdzie.
Oczywiście, oczywiście. Ale też pana.
Ale za co niby?
Za to, że pan stoi i uniemożliwia wyjazd.
Na przystanku, na przystanku.
Czy to nie jest zachowanie zgodne, proszę pana, z prawem?
Jak to? Stanie na przystanku jest niezgodne.
Zaraz pan się dowie.
Dzień dobry,
Dzień dobry.
Dzień dobry. Ten pan twierdzi, że ja nie mogę stać na przystanku.
Nie, nie, nie. Pan na przystanku to może stać, ale pan akurat łaskawie stanął mi ze samochodem i uniemożliwił wyjazd, twierdząc, być może zgodnie z prawdą, że tutaj nie można stawać.
Na przystanku.
Ale tak, ale czy takie zachowanie, czy stanięcie mi ze samochodem,
Dokumenty od panów poproszę.
Na przystanku.
gdzie ja byłem odpalony, chciałem wyjechać, to był moment.
A to jest pana samochód?
Tak, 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 no służowy. I on stoi w tej chwili i uniemożliwia mi wyjazd, twierdząc, że stoi na przystanku. Czy to jest w porządku? I czy tu na pewno nie można stać?
Pan ma problemy ze wzrokiem i nie zna przepisów.
Tam są poprzekreślane znaki bus, więc stwierdziłem, że jest na razie nie.
Które ma pan poprzekreślane?
Dokumenty od panów poproszę.
Proszę bardzo.
Którego znaku przystanek...
I ten pan potem wykorzystuje to i próbuje.
Którego znaku, przepraszam...
Dowód osobisty od pana poproszę.
W związku z tym, jak pan jest taki zgodny z prawem, to zobaczymy, czy wszystko.
Którego znaku, przepraszam, pan nie widzi? Proszę tylko szybko, bo czekam na autobus, znaczy na pociąg i muszę iść.
Pan dzwonił? Czy tam...
Nie, ten pan dzwonił.
Pan nagrywa, tak?
Tak, nagrywam.
Super.
Tego pana zgłosiłem już na Straż Miejską, więc nie musicie panowie już tego.
Tak, ja dzwoniłem dlatego, że pan swój filmik potem też policji wyśle i powie, że to jest moja wina.
Nie, ja już wysłałem, proszę pana, pana zdjęcia na Straż Miejską, więc panowie nie musicie już, pana nazwisko jest zaparkowani.
No właśnie, no właśnie, dlatego sobie teraz pana spiszemy i zobaczymy, czy pan...
Proszę schować dowód przed panem, bo ten pan nie jest upoważniony poznania moich danych.
Przepraszam, niestety tylko w ten sposób mogliśmy
Proszę pana, czy ja okazuję pana dowód temu panu?
Prawo jazdy?
Ten pan tutaj jest.
Czy ja okazuję dowód temu panu?
Dobrze, to zaświadczenie to.
Proszę go lepiej schować, jakby Tak.
Najpierw mi na miejscu się pana zaświadczenie.
Dokument.
Zapraszam pana.
Adres zameldowania taki jak w dokumencie?
Tak, oczywiście.
Widziałeś pana?
Pana
Dobra, podejdzie pan do mnie.
Już mogę dowód prosić?
Za sekundkę panu oddam.
Dobra, pokaże mi pan przebieg pojazdu, dobra?
Mhm.
Bo stoi na przystanku.
I na zakazie B36.
To jest drugie koło autobusu, czyli stąd zaczyna się dalsza część przystanku autobusowego.
Tylko, że to jest pokasowane, to w ogóle nie ma znaczenia, tak?
15 metrów od znaku D15.
Ale to jest pokasowany pas jezdni. Tu nie ma buspasa. Nie chodzi o to, to nie ma buspasa, no ale w tym obrębie, w tym momencie nie jest przystanek.
Jak stoi wyjeżdżającym samochodem, to jest okej.
Słucham?
Jak stoi wyjeżdżającym samochodem, to wszystko okej.
Mogę już? Czekam na pociąg, serio.
No tak, jeżeli chcę, to możemy.
No to jakiś pan...
Tylko wolny jestem.
To do widzenia.
Dzięki, do widzenia.